Zacznij od zapisania tej potęgi w następującej postaci. O, dokładnie w ten sposób. Prawą stronę nierówności przepisz. Może wróćmy jeszcze na sekundkę do tej potęgi. Zwróć uwagę, że tutaj korzystam z własności potęgowania, bo gdy potęgi stoją obok siebie, raczej wykładniki potęg, to wówczas możemy je mnożyć, prawda? Więc n razy 2 to jest to samo co 2 razy n. No i ten zapis pozwala nam zauważyć, że w miejsce 3 do potęgi n musimy wstawić niewiadomą pomocniczą, literkę t. I teraz zwróć też uwagę, że w miejscu literki n wstawiamy liczby naturalne dodatnie, prawda? Więc jeżeli tutaj będziemy mieli tak, 3 do pierwszej to będzie 3, 3 do drugiej to 9, 3 do trzeciej 27. Zwróć uwagę na to, że zawsze otrzymujemy wyniki dodatnie, zatem zapiszemy, że t jest dodatnie. Teraz będziemy rozwiązywali taką nierówność. T kwadrat większe równe t dodać 6, czyli literkę t podstawiłem w te dwa miejsca. Następnie tworzymy tutaj nierówność kwadratową, to znaczy t przenosimy na lewą stronę, szóstkę przenosimy na lewą stronę, większe równe 0. No i policzymy deltę. W tym celu zapiszmy sobie współczynniki. Zapisywanie współczynników to nie jest jakiś konieczny krok. Jeżeli potrafisz policzyć deltę bez współczynników, bez zapisywania, wiadomo, że potrzebne są współczynniki do obliczeń, to nie ma problemu. Tutaj licząc deltę korzystam ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Minus 1 do kwadratu to 1, minus 4 razy 1 razy minus 6 plus 24 i to się równa 25. Stąd mamy deltę dodatnią, więc wówczas musimy liczyć dwa miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe liczymy ze wzoru minus b, odjąć pierwiastek kwadratowy z takiej delty, czyli odjąć 5, podzielić przez 2 razy a. 2 razy 1 to 2. Minus z minusem to plus, 1 odjąć 5, podzielić przez 2, czyli mamy minus 4 przez 2 to jest minus 2. Lub drugie rozwiązanie, ono się różni tym, że tutaj między te dwie liczby wstawiamy znak plus. 1 dodać 5 to jest 6, 6 na 2 to 3. Ok. I teraz narysujemy sobie parabolę po to, żeby odnaleźć rozwiązania. Taki uproszczony wykres funkcji kwadratowej naszkicujemy. Tutaj mamy literkę t. Parabola ma ramiona skierowane do góry, ponieważ współczynnik a jest dodatni.
Kółeczka w tych miejscach sobie zamalowujemy, ponieważ jest dopuszczona równość w tym miejscu. Następnie mamy tak, minus 2 i 3. I teraz potrzebujemy tych części paraboli, które są nad osią t, ponieważ nad osią t mamy wartości dodatnie, prawda? Dodatnie, ale też potrzebujemy równych 0, czyli miejsc zerowych potrzebujemy do rozwiązania. O, to są te części paraboli, które musimy opisać za pomocą przedziału. Więc t należy do przedziału od minus nieskończoności do minus minus 2. Przedział domykamy, suma od trójki, domknięty przedział do plus nieskończoności. Następnie w tym przedziale musimy uwzględnić nasze założenie, to znaczy my zakładaliśmy, że t jest dodatnie, czyli t należy do przedziału od 0 do plus nieskończoności. Więc częścią wspólną tych dwóch przedziałów będzie przedział od trójki do plus nieskończoności. Prawda? 0 plus nieskończoność nie mieści się w tym przedziale, więc to nie jest część wspólna, ale w pewnej części tego przedziału mieści się 0 plus nieskończoność, nie w pewnej, w całym przedziale się mieści 0 plus nieskończoność, tak? No, czyli to jest część wspólna, dobra. I cóż my tutaj dalej musimy zrobić? Wiemy, że ten przedział możemy z kolei opisać za pomocą nierówności, o takiej nierówności, t większe równe 3. No i w tym momencie wracamy do podstawienia. W miejsce literki t wstawiamy 3 do potęgi n, większe równe 3, 3 do pierwszej może zapiszemy. Następnie, skoro obie potęgi w podstawach mają tą samą liczbę, no to możemy porównać wykładniki tych potęg i tutaj uwaga, przepisuję znak nierówności bez zmiany, dlatego że podstawy potęg są liczbami większymi od 1. Gdybyśmy mieli tutaj liczby z przedziału od 0 do 1, to wtedy ten znak musielibyśmy odwrócić. Te wszystkie zasady znajdziesz w tablicach maturalnych. O, tutaj są takie dwie zasady. Jeżeli o nich zapomnisz, to wiadomo, gdzie ich szukać. Ok, mamy tak, n większe równe 1 i to nas doprowadziło do wniosku, że skoro ta nierówność jest prawdziwa, Ona jest spełniona dla n naturalnych dodatnich, prawda? Tak, bo moglibyśmy w miejsce literki n podstawić jedynkę. 1 jest równo od, 1 jest równe 1. No, kolejne liczby są większe od jedynki, czyli wszystko się zgadza. Więc jeśli ta nierówność jest prawdziwa, to ta nierówność jest prawdziwa. Tak samo, gdybyśmy już tutaj zaczęli wracać, o, to to oznacza, że też ta nierówność jest prawdziwa, a to oznacza, że ta nierówność jest prawdziwa. Więc doszliśmy do wniosku, że skoro tutaj nierówność jest spełniona, może nawet skomentujmy to tak, zawsze prawda, prawda dla n należących do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Więc nierówność postaci 3 do potęgi 2n większe równe 3 do potęgi n dodać 6, gdy n należy do liczb naturalnych dodatnich, też jest zawsze spełniona. Co należało uzasadnić.